I znowu mi coś w tym domu pika. Chyba parowar, czekajcie. Cześć Wam kochani, witam Was serdecznie i zapraszam do ulubieńców września. I tak, wrzesień wcale nie był krótkim miesiącem, był dla mnie miesiącem długim i bardzo bolesnym. I bardzo cieszę się, że już się kończy. Także nie, to nie był miesiąc, który szybko minął i nie wiadomo kiedy minął, jak to się stało, że minął. Ciągnął się po prostu jak flaki z olejem, czy jakkolwiek się to mówi. I cieszę się, że mam go za sobą. W każdym razie było kilka pozytywnych rzeczy w minionym miesiącu, między innymi pozytywne, fajne kosmetyki i rzeczy modowe, które dawały mi trochę radości. Dobra, zaczynam moje jakieś tyrady filozoficzne pseudo. Dobra, jedziemy po prostu z ulubieńcami yy, września. Coś mi skipi. Jedziemy z ulubieńcami września, nie z ryż. Muszę to zdjąć, czekajcie. Dobra, jestem z powrotem, ryż mi skipią, skipią, musiałam wyłączyć. W każdym razie jedziemy z ulubieńcami września. Będą to głównie rzeczy dzisiaj kosmetyczne, troszeczkę pielęgnacji, więcej kolorówki i rzeczy takie troszkę modowe, więc może od nich zaczniemy, bo są tylko dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka rzecz, która będzie miała wielu, wiele osób nieprzychylnych jej, że tak powiem. Są to klapki. Ach, chyba osiągnęłam szczyt brzydkich butów, naprawdę. Są to klapki e, wyprodukowane, jakby jest, nie wiem czy zaprojektowane, ale wyprodukowane w współpracy e, z Rihanną przez firmę Puma. One nazywają się Puma Fenty. E, oni też wypuścili różne sneakersy, adidasy, jakieś takie różne buty. Ale ja kupiłam sobie włochate klapki, bo jeżeli jesteście ze mną już trochę, to wiecie, że uwielbiam brzydkie buty. A jeżeli nie wiecie, to przepraszam za ten szok estetyczny, ale tak, ja lubię bardzo brzydkie buty. To są po prostu zwykłe klapki, takie lekkie, jakieś takie piankowe, z mm, sztucznym futerkiem i tutaj jest logo po prostu Pumy. Nie ma w nich nic takiego mega specjalnego, oprócz specjalnej ceny oczywiście. I oprócz tego, że do ostatniego momentu wahałam się, czy ich nie oddać, przez całe te trzydzieści dni trwania tego momentu, gdzie mogłam zwrócić te klapki, bo kupiłam je na oryginalnej stronie Pumy, bo jest pełno wszędzie podrób, więc chciałam mieć oryginal, oryginalne. Przez trzydzieści dni w ogóle ich nie ubrałam, bo ciągle się wahałam, czy je zostawić, czy je oddać, czy je zostawić, czy je oddać. Bo tak obiektywnie rzecz ujmując, nie są warte swojej ceny, ale z drugiej strony są tak unikalne i wyjątkowe, że a dobra, przeżyję, zostały ze mną. Miałam je w tym momencie na sobie dwa razy, w czym wrzucałam zdjęcia na Insta, można sobie zobaczyć. I są strasznie fajne, naprawdę są, są mega wygodne, są naprawdę moje najwygodniejsze klapki, buty, cokolwiek, cokolwiek. Są troszeczkę jak Birkenstocki, są bardzo fajnie tutaj wyprofilowane, ale przede wszystkim są bardzo lekkie, są po prostu prawie nic nie ważą. I jeszcze ta wkładka tutaj z tego futerka, ona jest taka bardzo, bardzo mięciutka, więc są niesamowicie komfortowe w noszeniu. No i też mają po prostu swój urok. Nie ma osoby, która nie zwróci na nie uwagi. Ja je noszę jak normalne obuwie, nie tylko po domu, chociaż po domu też można. Także jeżeli lubicie brzydkie rzeczy, to są takie klapusie i są też czarne do dostania, chyba jeszcze są srebrne, takie siwe i są jeszcze białe, ale Jak już mieć coś brzydkiego, to niech to jeszcze będzie tego wszystkiego po prostu obrzydliwie różowe. Także mam różowe i bardzo je kocham. A drugą rzeczą są moje nowe <clears throat> okulary, sorry. E, są to okulary z firmy Max Mara. E, takie, sorry, odrobinę retro i odrobinę brudne z tego co widzę, bo je normalnie noszę. Tak wyglądają. Lepiej wyglądają, jak mam spięte włosy, ale mam naprawdę taki bardzo fajny, bardzo retro kształt, trochę wyciągnięte. To są bardzo duże okulary, ale ja mam też bardzo dużą głowę i takie oversize'owe okulary troszeczkę wydaje mi się, że sprawiają, że moja twarz nie wydaje się aż taka wielka jak jest i teraz mi się włosy dziwnie ułożyły i ignorujemy to bardzo. Także e, ja jeżeli, znaczy tak, ja lubię swoje okulary, lubię swoją twarz okulary, ale na co dzień staram się w okularach nie chodzić raz, bo mam <clears throat> minusy. I wiem, że jeżeli ma, jesteście krótkowzroczni z małą wadą, tak jak ja, to ponoć lepiej nie chodzić zawsze w tych okularach, tylko dawać też oku trochę ćwiczeń, czyli, czyli po prostu chodzić bez okularów, żeby oko próbowało walczyć z tą krótkowzrocznością i tak dalej, żeby się trenowało. Także na co dzień nie chodzę tak po domu w okularach, ale w pracy mam zawsze, bo po prostu mniej mi bolą oczy i tak dalej, i tak dalej. Także to, a jak już noszę okulary, to lubię mieć okulary charakterystyczne. Nie lubię takich okularów, które udają, że ich nie ma, bo i tak widzimy, że ktoś ma okulary, wiecie, takie bardzo delikatne, takie bardzo subtelne. Nie wiem, ja <clears throat> jak już okulary to muszą mieć, wiecie, troszeczkę, że tak brzydko powiem, pierdolnięcia ze sobą i wtedy wydaje mi się, że wygląda to fajnie. I znowu mi coś w tym domu pika. Chyba parowar, czekajcie. Indyka na parze robi. I mi pikał i musiałam go wyłączyć, ale już wszystko włączyłam i nic nie będzie pikać, obiecuję. Także, jeżeli już okulary, to muszą być z pierdolnięciem, muszą być charakterne, em, nie mogą udawać, że ich nie mam. Także ja bardzo lubię duże oprawki, bardzo lubię oprawki retro, bardzo lubię oprawki unikalne. E, I te są dosyć duże i unikalne, ale są też na tyle normalne, żeby uszły, że tak powiem, w pracy, także noszę je do pracy, wszystkim się bardzo podobają i mnie również się bardzo podobają i polecam Wam troszeczkę dodać zabawy albo troszeczkę awangardy sobie i swojemu ubiorowi okularami, bo to jest taka mała zmiana, a cieszy. A mam coś w oku. Potem powiem może o kilku rzeczach pielęgnacyjnych, bo jednak w tym, w tym miesiącu wróciłam właśnie z wakacji i to robiłam już tutaj milion razy, ale zawsze po wakacjach moja skóra przechodzi dramatyczny okres, gdzie muszę po prostu walczyć z przebarwieniami, z wypryskami posłonecznymi i tak dalej, i tak dalej. I zawsze mam w tym jednego sprzymierzeńca, czyli Indeed Peptabright, więc on jest po prostu bohaterem tego, tego miesiąca, bo totalnie uleczył moją skórę. Nie mam prawie żadnych wyprysków, w tym i teraz coś nowego przedokresowego wyskakuje, ale oprócz tego to naprawdę jest mega, mega różnica. O Indeed Peptabright mam całą osobną recenzję, osobny film, który podlinkuję poniżej, zresztą wszystkie nazwy wszystkich produktów również tam będą, więc można sobie zobaczyć, ale to jest mój produkt wszechczasów, życia bez niego absolutnie nie ma. I drugim produkt, produktem, który jest nowszy w mojej kosmetyczce, ale powoli kradnie sobie moje serce i też bardzo mi pomógł w tym miesiącu, jest Pharmaceris um, krem z dziesięcioprocentowym kwasem migdałowym. Jego używam bardzo rzadko, używam jak mam takie nagłe wypryski, Używam, żeby właśnie tak trochę oczyścić tę skórę. On bardzo wysusza, więc i bardzo powoduje łuszczenie się skóry, więc jeżeli macie skórę suchą, to ostrożnie. Ja mam skórę mieszaną, teraz taką bardziej normalna mi się zrobiła, ale ogólnie mieszaną i bardzo wrażliwą, więc mnie też byle co lubi uczulić, zapchać, wysypki jakieś, wiecie, takie bzdury. Ale ten jest naprawdę fajny, tylko to, że on bardzo, bardzo wysusza, więc raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu max i bardzo pomógł właśnie mojej skórze się jakby zagoić, uspokoić, zlikwidować te wszystkie wypryski, które miałam początkiem tego miesiąca, także po prostu moje dwa produkty <clears throat> mega, mega w tym miesiącu. Potem rzeczy, aha, co to jeszcze mam? Aha, potem, <laughs> sorry, potem rzeczy do pielęgnacji, pielęgnacji ciała, mam ich tutaj też kilka. Pierwsza to jest żel pod prysznic, o którym mówiłam ostatnio w haulu. Przepiękny zapach, ktoś mnie z Was nauczył, że to jest gardenia tajtańska chyba? Czy jakaś taka gardenia, nie wiem. I to jest, z tej gardenii robi się olejek, który się nazywa chyba właśnie Monoi i on ma taki właśnie niesamowity, wspaniały, cudowny zapach. Ten żel właśnie tak pachnie taką pina coladą, trochę kokosem, trochę ananasem, słońcem, piaskiem, plażą, wakacjami. Przepiękny, naprawdę cudowny, cudowny zapach. Także jeżeli, to jest z francuskiej drogerii produkt, więc jeżeli macie pod ręką francuskiej drogerii albo możecie zobaczyć, gdzieś znaleźć ten produkt online, to bardzo Wam polecam dla samego zapachu, ale nie tylko, bo to jest taki żel o takiej bardzo gęstej konsystencji i powiem Wam, że bardzo fajnie odżywia też skórę, nie czuję w ogóle ściągnięcia po użyciu tego produktu, także naprawdę spoczko. Potem wspaniały, mega produkt, o którym tutaj już trąbiłam, czyli masło do ciała Shea Butter z firmy Efiore. Masło do ciała o zapachu maliny. Jest to, tutaj jest olej kokosowy, masło shea, olej z pestek malin, też tysiąc innych, innych wspaniałych składników. Nie będę znowu się powtarzać, ale boski produkt, który po zetknięciu się ze skórą, znaczy to jest taka osiemdziesiąty ósmy raz to pokazuję na tym kanale, ale to jest taka konsystencja takiej lekko ubitej jakby pianki, takiej śmietany, że tak powiem, maślanej śmietany, jak takie ubite miasto, masło napowietrzone, ale przy zetknięciu ze skórą momentalnie się rozpływa, zmienia się w taką oleistą, w taką, takie oleiste coś, ale też błyskawicznie się wchłania, pozostawia taką warstwę aksamitną na skórze, broń Boże lepiącą się ani tłustą, i odżywia na długi, długi, długi czas, cały dzień, a nawet po myciu to ciało jest takie nadżywione, odżywione, nawilżone i przepięknie pachnące, także bardzo Wam polecam, produkt ekologiczny, nietestowany na zwierzętach, polski, także super sprawa. Potem antyperspirant. Mówiłam też o nim już w tym miesiącu w jednym z filmów, albo nawet dwóch i prosiłyście, żebym wróciła z update'em, jak bardziej potestuję. Testuję go codziennie, działa bez zarzutu, nie śmierdzi tak bardzo, jakby mogło śmierdzić bez niego, ale nie będziemy sprawdzać, jak mocno, jak bardzo mocno było, było, by śmierdziało. Zapach geranium, ja nie lubię zapachu geranium, ale przyzwyczaiłam się do niego, nawet już teraz, nawet, nawet powiedzmy, że mi się podoba, także przyzwyczai-, przyzwyczaiłam się.
I pytacie, czy inne formuły tego e, antyperspirantu też są takie dobre jak ten zapachu geranium, bo widzę, że dużo z Was nie lubi zapachu geranium. Nie wiem, ale pani w sklepie, kiedy spytałam właśnie, jaki jest najskuteczniejszy antyperspirant naturalny, który mają, bez ołowiu, bez aluminium i tak dalej, powiedziała, że ten. Pytam się, czy może być inny zapach niż geranium, bo nie lubię. Ona mówi, nie, musi być ten. Więc wzięłam ten i pani mówi, że nie może być inny, ale ja nie wiem, bo tylko ten testowałam. Jest super. Polecam, warto nawet jeżeli nie lubicie zapachu geranium, bo to jest do przeskoczenia. I potem produkt, jeden z nowszych z firmy Iwostin. Pokazywałam Wam tam kilka kosmetyków z firmy Iwostin. Część jest w trakcie testowania i tak dalej, ale wiadomo, że do twarzy to zajmuje trochę więcej czasu. Ale kremu do rąk używam regularnie i powiem Wam, że jest naprawdę świetny. To jest taki krem do rąk, który wchłania się błyskawicznie, naprawdę natychmiastowo i zostawia nasze skórę, naszą skórę taką delikatną i aksamitną. I dzisiaj się łapa, złapałam na tym w pracy, że siedziałam i tak się po ręce dotykałam, <laughs> wiecie, bo taką miałam milutką skórę delikatną i potem jeszcze muszę przestać, bo to może troszeczkę dziwnie wyglądać w tym biurze, także przestałam się dotykać po ręce. Niemniej jednak produkt jest super, błyskawicznie się wchłania, zero uczucia tłustości jakiejś, nie mam takiej tłustej warstwy, tylko po prostu jakbyśmy tutaj mieli taki kaszmir na dłoniach dosłownie. I nawet po umyciu, co ciekawe, to uczucie się e, trzyma, bo właśnie teraz, jak słychać było, robiłam obiad i wiadomo, że robiłam z różnymi rzeczami, myłam ręce i ta skóra wciąż jest taka naprawdę taka fajna, aksamitna i delikatna, także bardzo fajny produkt, mogę Wam go polecić już. E, teraz mam kilka kosmetyczków, no bo wiadomo, sól tej ziemi, sól tego kanału, właściwie kosmetyki. Jedziemy. E, najpierw rzecz, która jest moim, a może pojedziemy w takiej kolejności, jakiej robię makijaż po prostu. Najpierw, <laughs> jeszcze raz najpierw. Rzecz, którą dopiero testuję od około tygodnia, może trochę odrobinę więcej, jest to podkład nowy dla mnie zupełnie, Bourjois one two three Perfect, czyli jeden, dwa, trzy Perfect. To jest ten podkład, który ma w sobie e, różnego koloru, różnego, tak, różnego zabarwienia pigmenty. Ma być, ma być żółty dla anti-dark circles, czyli przeciwko przebarwieniom ciemnym tym pod oczami workom, a czy cieniom. Dwa, e, Mauve Pigment, czyli takie fioletowe, żeby anti-dull complexion, żeby taka była bardziej rozpromieniona nasza cera. I zielone anti-redness. Nie wiem, jak to działa w praktyce, przecież to jest taka troszeczkę dla mnie pierdoła, bo każdy produkt na miłość boską kosmetyczny, kolorówka tak zwana, ma w sobie kolory, a zatem ma w sobie pigmenty. Więc nie rozumiem, czemu są akurat te trzy pigmenty wymienione, jak pewnie w każdym produkcie do twarzy i każdym podkładzie są jakieś pigmenty. Ale nieważne, nie będę się czepiać, bo produkt jest naprawdę fajny. Używam go, tak jak mówię, od ponad chyba tygodnia. Mam go teraz w tym momencie na twarzy, w tym momencie jest godzina druga. Ja używam podkład o godzinie dziewiątej rano, nie poprawiałam w ogóle makijażu właśnie w ciągu dnia. I powiem Wam, że nie mam mu nic do, do, do zarzucenia. Ma się trzymać szesnaście godzin, znaczy do szesnastu godzin. U mnie już pod koniec dnia się troszeczkę ściera z nosa i polików, jestem taka troszeczkę bardziej czerwonawa. Ale nic nadzwyczajnego, nic absolutnie złego. I no to jest numer pięćdziesiąt trzy Beige Clair.
Troszeczkę dla mnie za jasne, ale mam bronzer i inne rzeczy, które jakby to okłamują. I powiem Wam tak, często jak testuję jakiś podkład, to się trochę zmuszam do testowania, to trochę, wiecie, daję mu szansę i daję mu zawsze przynajmniej z tydzień tych parę użyć, żeby sprawdzić, czy ja może w jakiś inny sposób, gdzie może, wiecie, jakoś inaczej nałożyć, może coś. Albo tak testuję i jest okej, ale już bym wróciła do czegoś swojego i kończę testowanie, wracam na przykład do czegoś swojego. Natomiast ten testuję z ogromną przyjemnością. Naprawdę sprawdza się lepiej niż sprawdzał się na początku miesiąca mój Dior, taki nude, yy, którego używałam właśnie początkiem tego miesiąca. Ale prawda jest taka, że też miałam dużo gorszą cerę. Właśnie ten Peptabright poprawił mi cerę i teraz zaczęłam używać tego Bourjois, kiedy już ta cera jest naprawdę w ładnym stanie jak na mnie. Yy, I ja jestem osobiście zachwycona, nie mam nic złego do powiedzenia na temat tego podkładu. Postaram się przygotować osobną po prostu recenzję, ale super. Ma tutaj, widzę, S P F dziesięć. Nie zauważyłam, żeby jakieś cienie pod oczami niwelował, bo i tak mam zawsze dwa korektory, więc to jest dla mnie pod oczy musi być, po prostu zawsze tak było. Ale bardzo wygodne opakowanie z pompeczką, ciężkie, szklane. Bomba. Będzie osobna recenzja, bo ten produkt na to zasługuje, absolutnie. Potem właśnie, przez to, że ten produkt jest taki trochę za jasny i troszeczkę taki za blady i za różowawy, to muszę używać bronzera. Zresztą ja używam, używam codziennie bronzera i kocham bronzer, nawet jak nie mam podkładu, to mam bronzer po prostu. I wróciłam do mojego ulubionego Chanel Le Soleil Teint Teint de Chanel. To jest taki, pod, taki bronzer, który już troszeczkę obrzydliwie wygląda. I to jest tak naprawdę nim baza pod podkład. Ja używam tego tak, że biorę zwilżony Beauty Blender, odbijam w tym i odbijam sobie na policzki. I zawsze nakładam go na podkład, tak po prostu delikatnie ocieplając tym swoją twarz. Policzki, nos, tutaj różne części twarzy. On nie tyle jakby brązuje, nie daje takiego uczucia, nie wiem, nie, nie daje takiego... Znaczy na pewno nie, nie służy do konturowania, bo jest bardzo ciepły, ale daje takiego uczucie właśnie ocieplenia cery. Mam tego produktu też gdzieś są osobną recenzję, także też podlinkuję, ale u mnie jest właśnie niezastąpione, kiedy mam za różowy podkład, za jasny podkład, jeżeli coś na tej twarzy tak martwo wygląda i w ogóle. Beauty Blender wklepać po prostu w te takie rejony mm, najbardziej zacienione jakby twarzy i przepięknie ociepla moją, e, moją karnację. Bardzo lubię ten produkt. I na to też zawsze używam potem innego bronzera, bo on jest jasny, jest żółty dla mnie, więc na to jeszcze tutaj jeden inny bronzer, który mam też na dzisiaj na sobie, ale nie ma czemu o nim mówić, bo nie jest moim ulubieńcem w tym miesiącu. Yy, mówiłam o dwóch korektorach. Yy, jeden z nich to jest zawsze Bobbi Brown, odwieczna korektor Bisque, już mi się powoli tutaj wykańcza psychicznie, bo mam codziennie pod oczy. Yy, I teraz też testuję kolejny produkt z Bourjois, Radiance Reveal Anti-Cernes Courage Illum... Courage, a to, to, to ja to czytam po angielsku, ja to czytam po francusku z angielskim akcentem, mistrz. Radiance Reveal, raz jeszcze, Concealer Corrects Illuminates twenty-four Hours Hydration, czyli po prostu korektor, który nie ma w swoim zamierzeniu dawać dużego krycia, ale ma dać rozświetlenie, nawilżać i ma I ma tyle i nawilżać i, na, i korektorować. Jak to korektor, sorry, zwieszam, zwieszam się dzisiaj. Ma w sobie kwas hialuronowy, wodę z Mont Blanc, a czy z lodowców na Mont Blanc, także na bogato. No i właśnie ma dawać przez cztery, dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. Ja go używam ostatnio tak, że właśnie najpierw daję ten mój Bobbi Brown stricte pod moje oczyska i potem biorę sobie tego tutaj Deliquenta, ja sobie fyk, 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 rozświetlam sobie też nos, tu, tu, fyk, fyk. Fyk, fyk, fyk. Biorę Beauty Blender, to wszystko sobie ładnie wklepuję pod oczy, potem y, zawsze u mnie leci R C M A, ten no, no powder, no color powder, ale tylko pod oczy, bo on ma dużo w sobie, właściwie sam talk. Także tylko u mnie leci pod oczy. Y, I cień pod znakiem hałasów. Pojechali. I po prostu powiem Wam, że spoko, ja jakoś nie jestem wielką fanką Bourjois, ani podkładów, ani korektorów, nigdy nie byłam, ale w tym miesiącu dosłownie zmieniam zdanie, bo obydwa, obydwa produkty bardzo fajnie mi się sprawdzają, świetnie razem ze sobą działo, działają, grają i, i spoko, naprawdę, makijaż mi się trzyma cały dzień, nie mam absolutnie niczego złego do powiedzenia o tym, o tym produkcie, nie kryję jakoś mega, ale też nie potrzebuję mega krycia, tylko właśnie tak ładnie rozświetla, robi dokładnie to, co mówi, twarz jest taka ładniejsza, po prostu bardziej rozświetlona. I też wróciłam do mojej, do mojej mgiełki, do makijażu, to jest Maybelline Superstay twenty-four Hours, dzięki mojej przyjaciółce, która mi przypomniała, że istnieją takie preparaty. Dziękuję, Kama. I to jest, po prostu to jest produkt, który jak już zrobimy sobie makijaż, to bierzemy, właściwie mogę sobie to teraz zrobić, i psikamy sobie o, nie twarz. I on oprócz tego, że daje uczucie takiego odświeżenia i nawilżenia, to jeszcze sprawia, że nasza grzywka jest rozburtana, nasze włosy zwilżone, a nasz makijaż trzyma się wspaniale przez cały dzień. Bardzo wiele osób, z tego co wiem, używa takich mgiełek nawet w zastępstwie pudru. Nie używają w ogóle pudru żadnego, tylko po prostu mgiełka. Ja też ostatnio tak też, tak też, tak też, też robię. Nie używam właściwie pudru. Ani szczotki do włosów dzisiaj też nie użyłam. Nie używam pudru, y, tylko właśnie używam tej mgiełki, a puder używam po południu, <clears throat> jak chcę poprawić sobie po prostu tylko podkład. Najpierw Beauty Blender i odbijam po prostu tym Beauty Blenderem nadmiar błysku y, i potem jakiś taki delikatny, przeźroczysty albo taki matujący puder, tylko odbijam sobie w mojej strefie T. Y, I sprawdza się super, polecam, to nie jest drogi produkt. Muszę jeszcze przetestować L'Oreala, bo ponoć jest fajniejsza ta mgiełka, mgiełka, mgiełka z L'Oreala, ale jeszcze nie mam, więc mówię o tym. I jesteśmy, proszę Państwa, na finiszu. Dzisiaj będzie mniej niż pół godziny ulubieńców, co jest po prostu szokiem. Najpierw yy, naprawdę dużo rzeczy w tym miesiącu nowych testuję. Najpierw jest to liner yy, Rimmel Scandaleyes. To jest to, co mam teraz na mojej kresce. Mam też moje rzęsy te yy, przedłużane, objętościówki i one, żebym Was nie skłamała, są już u mnie Miesiąc i tydzień na moich oczach. Miesiąc i tydzień. Także już najbliższy, naj, najwyższy czas, żeby je po prostu wymienić, ale byłam z nimi nawet na wakacjach i pływałam po prostu i wszystko, czy starałam się w okularkach, ale wiecie, wakacje. Także trzymają mi się teraz super i nawet mi się podobają, jak mi się tak przerzuciły trochę. W każdym razie, odkąd mam grzywkę, to czuję takie vibe, klimaty Brigitte Bardot i wróciłam do czarnego linera i od tego dnia robię go codziennie po prostu. E, Także ostatnio użyłam właśnie linera, który testuje Rimmel e, Scandaleyes. On jest bardzo fajny przez to, że ta jego końcóweczka jest taka mega króciutka. Także bez problemu można się zbliżyć do oka, wyrysować sobie tą linię bardzo, bardzo precyzyjnie, bardzo łatwo się tym maluje. Oprócz tego, a czy widać może moje kreski teraz, że nie ma mega krycia. Trzeba dwa razy albo trzy razy, trzy razy przejechać nim, żeby mieć takie mega, mega krycie. Ale no widzicie, po tylu godzinach jeszcze mi się nie odbił. Oczywiście mam y, też cienie na powiece, więc to pomaga w tym, żeby ten produkt się nie odbijał, ale jeszcze się nie odbił. Nie odbija się mniej więcej do końca dnia, aż go nie zmyję. Bardzo porządny produkt, wydaje mi się, że nie za drogi. Ja do tej pory używałam tego linera z Clio koreańskiego, który też jest rewelacyjny, tylko ma dłuższą, dłuższy, dłuższy ten pisak i jest ciężko dostępny, muszę go kupić znowu z Korei, więc poleci trzy tygodnie pewnie do mnie. A w międzyczasie Rimmel, bardzo porządny, bardzo fajny produkt, mogę go polecić. I na finiszu mamy cztery produkty do ust. Pierwszy produkt, jeżeli lubicie produkty ciemne, matowe, takie jesienne, szminka, o którym też, który mówiłam kilka razy w tym miesiącu, to jest Matte Flawless numer siedemdziesiąt Milani z tych szminek matowych. Przepiękna, uwielbiam, wspaniała. Tak jak mówię, mówiłam o niej pięćset razy, więc nie będę się powtarzać, tylko podlinkuję tam te filmy. Wspaniała konsystencja, wspaniały mat, trzyma się bardzo długo, lekki, niewysuszający mat i po prostu perfekcyjny kolor na jesień. Potem to jest yy, szminka z Sephory. Zrobię jej osobną recenzję, przysięgam. Prawdopodobnie w całym, na przyszły ty-, w przyszłym tygodniu się ukaże film z wszystkimi swatchami wszystkich szminek na moich ustach, także muszę mentalnie przygotować moje usta. Ale to jest kolor, który po prostu zagościł w mojej torebce, jest tam na stałe i to jest numer N dziesięć Sephora Rouge Brilliance, to jest tej serii takiej błyszczącej jakby. To jest taki po prostu przepiękny, perfekcyjny dla mnie nudziak, bo kolor niemalże moich ust nadaje im po prostu błysku, blasku, troszkę więcej takiej, troszkę innego odcienia, takiej, takiego troszeczkę zgaszonego, ładnego różu. Jest przyjemny, ładnie pachnie i nawilża usta. Ja czuję po prostu nawilżenie po użyciu tych produktów, także widzicie ten błysk, naprawdę bardzo fajny produkt. Potem hiciok, o którym hiciok, hiciak, o którym też ostatnio właśnie mówiłam, to jest szminka Rouge Edition Soufflé de Velvet Bourjois, kolor zero pięć mm, fuchsia, fuchsia Mallow, e, czyli coś, co wygląda w opakowaniu jak mega, mega oczojebna fuksja. A jak mogłyście zobaczyć w moim filmiku ostatnim wtorkowym, gdzie pokazuję swatche różnych produktów na ustach, w tym tego produktu, na ustach wygląda mega naturalnie i subtelnie. Zaraz Wam pokażę. Mniej więcej tak wygląda po jednym przejechaniu, czyli naprawdę, naprawdę subtelnie i zastyga do matu, ale można sobie też to troszeczkę bardziej zbudować i wtedy daje taki Taki kolor koralowy, ale przez to, że ja mam dosyć mocno napigmentowane usta, to on się tak spaja ładnie z moim kolorem ust i po prostu daje efekt jakby moich ust, tylko odrobinę takich przygryzionych, świeżych, takich wiecie, jak te koreańskie dziewczyny mają. Także naprawdę bardzo fajny produkt, bardzo go polubiłam. I ostatni produkt, który też bardzo polubiłam, też go pokazuję w tamtym filmie, to jest Astor um, Soft Sensational Lip Color Butter Supreme Care. Ja mam w kolorze zero trzydzieści dwa Mellow Cherry. To jest po prostu jedna z tych kredek takich zwykłych wykręcanych z firmy Astor. Jest czerwona, niby, ale tak naprawdę patrzcie, jaka to jest ładna, taka naturalna, bardzo fajna czerwień. Ten produkt bardzo ładnie pachnie, bardzo ostro waniliowo, trochę podobnie jak produkty z Maka. I kiedy go nakładam, mam naprawdę różne z różnych firm, ale ten według mnie daje najbardziej luksusowe uczucie na ustach, bo kiedy go nakładam, to ja naprawdę czuję, że nakładam produkt, który pielęgnuje moje usta. Czyli taką warstewkę otulenie, jakbym się smarowała jakimś balsamem albo wiecie, czymś takim. Naprawdę nie mam tego uczucia, że smaruję, że maluję swoje usta produktem kolorowym. Mam uczucie takie, że nakładam na usta produkt, który je będzie pielęgnował i który je pielęgnuje. Nie trzyma się to bardzo długo, ale można przecież torebki w ciągu dnia sobie bez problemu poprawiać. Też między innymi dlatego, że te produkty są dosyć przejrzyste, także spoko. I właściwie zaraz go nałożę. Właściwie nie mam lusterka, ani okularów, więc to będzie fail. I właściwie powinnam już kończyć ten filmik. Czekajcie. Ale... Dobra. I to jest to. I tak wygląda. Ja noszę ten produkt na co dzień, właściwie codziennie teraz, bo jest bardzo fajny, komfortowy i bezproblemowy. I tym pozytywnym akcentem, bo żadnych bubli ostatnio nie dzielę ze światem, bo po co dzielić buble? W sumie jest po co dzielić buble, bo wtedy by się wiedziały, czego nie kupować, więc może tym, idąc tym tropem, nakręcę film z bublami osobno. Jest myśl, dajcie znać, czy chcecie filmik z bublami, bo one tam mi się kolebią po szufladzie, także zrobię chyba film z bublami. Wymyśliłam. Dobra, bez zbędnego ględzenia, dwadzieścia pięć minut nie jest tak źle. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo, że jesteście. Witam oczywiście wszystkie osoby, które przybyły w tym miesiącu i w zeszłym na mój kanał, bo bardzo Was dużo przybyło, bardzo ściskam i dziękuję. I dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i tutaj, i na Snapchacie, na fejsie, i na Instagramie. Naprawdę nie mam powoli czasu, żeby na wszystko odpisywać. Na co mogę, to staram się odpisywać, ale wszystko czytam. Każdy pojedynczy powoli naprawdę czytam. Jeżeli chcecie czegoś bardzo się dowiedzieć, a ja Wam nie odpisałam, to proszę napiszcie mi ponownie. Najszybciej odpisuję w komentarzach pod, na YouTubie, naprawdę najszybciej, więc najp-, najprędzej tam po prostu napiszcie, staram się na bieżąco po prostu odpisywać, także wpisujcie, co tam chcecie. Jestem w kontakcie, dziękuję, kończę bredzić, do zobaczenia we wtorek. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!